Cześć, z tej strony NewDc. Dzisiaj porozmawiamy o ewentualnej kontynuacji Gothica. Przedstawię tutaj swoje pomysły na kontynuację. Wy możecie się do tego odnieść w komentarzach bądź przedstawić swoje, więc może ewentualnie z waszych pomysłów powstanie kolejny odcinek tego typu. Dobrze, na samym początku omówimy to, co jest kanonem, a co nie jest kanonem według twórców gry. I jak to wyglądało między twórcami a wydawcami, tak żeby osoby, które nigdy się tym nie interesowały, a tylko przeszły od jedynki do Arkanii, wiedziały, jak sprawa wygląda. Więc Pirania to są twórcy gry, JoWooD, później tam Nordic Games i tak dalej, to jest wydawca. Czyli skracając i bardzo to uproszczając, JoWooD mógł wydać jedynkę, dwójkę, trójkę, dodatek do trójki, czwórkę oraz dodatek do czwórki, z czego dodatek do trójki oraz czwórkę oraz dodatek do czwórki wydało zupełnie inne studio. Na mocy ostatnich porozumień Pirania odzyskały prawa do swojej marki oraz wskazały, co jest kanonem, a co nie jest kanonem. Do kanonu należy jedynka, dwójka z Nocą Kruka oraz sama trójka. Od Zmierzchu Bogów do Arkanii Gothic już nie jest kanoniczny. Przedstawione informacje są bardzo streszczone. Po więcej informacji zapraszam do linku w opisie. Przejdźmy do tematu odcinka. Jakie są moje pomysły na kontynuację? Ok, pierwszym takim pomysłem oraz każdy pomysł będzie się zaczynał od tego samego momentu, czyli Bezimienny i Xardas przekraczają granice nieznanych światów i tam przychodzą. Więc pierwszy taki pomysł to jest zupełnie odcięcie się od świata Myrtany, okolic, od Khorinis i rozpoczęcie historii już w nieznanych krainach. Daje to nam niezwykłą plastykę świata, bo mamy nowy świat, nie musimy zwracać uwagi na poprzednią fabułę, czyli możemy tylko do niej nawiązywać w jakiś sposób, ale nie ma ona wpływu na nowy świat, dzięki czemu nie musimy się martwić, że będzie jakaś niespójność świata. Możemy też na nowo stworzyć nowy, mroczny świat, coś jak Górnicza Dolina w pierwszej części, ale też nie musimy osłabiać Bezimiennego jakimś sztucznym powodem wymyślonym na potrzeby fabularne, tylko po prostu Bezimienny wchodzi silny, tak jak skończyła się trójka, ale ten świat jest na tyle silny i potężny, że Bezimienny musi się nauczyć w nim przebywać, obcować. Można tutaj na nowo nakreślić linię fabularną typu bogowie, że możemy już zrezygnować z Adanosa, Innosa i Beliara, tylko stworzyć nowe bóstwa, nowe jakieś czary, nawet bo można zrobić bóstwo ziemi, ognia, wody i tak dalej. Dzięki czemu no już nie musimy ciągnąć tego samego. Więc naprawdę nieznane krainy dają nam fajną plastykę nowego świata, gdzie nie musimy zwracać uwagi to, co było w poprzednich częściach, Bo to już nas tak jakby nie dotyczy, możemy tylko tam nawiązywać, że znałem kiedyś tam Diega, Gorna, który by nam pomógł, no ale niestety nie mogę po nich iść, no bo stary świat jest tak jakby odcięty ode mnie. Więc tutaj naprawdę można fajną podstawę fabularną napisać. Wiecie, nowy świat, nowi bohaterowie, tylko zostaje stary Bezi, który jest cyniczny, lubi sobie poheheszkować z ludzi, więc naprawdę tu można fajnie napisać historię na nowo. Ewentualnie można wprowadzić starych bohaterów tak jakby tylnymi drzwiami, że martwimy się o Beziego, pyk, weszli też do nowego świata i jakoś tam sobie też mogą radzić. Ale raczej mi się wydaje, że lepiej zostawić przeszłość tak jakby za bezimiennym, a tutaj na prostu na nowo nakreślić historię. Wiadomo, szkoda by było postaci typu Gorn, Diego, Milten, Lester, Lares, ale mi się wydaje, że jeśli by trzeba było po tylu latach robić coś nowego, to warto się odciąć troszeczkę od starej historii i sobie spokojnie, bez zawracania głowy, że nie mogę zrobić tak, no bo w dwójce było tak i tak, więc to będzie niespójne, a w tej postaci już na nowym świecie, na nowych zasadach możemy dowolnie faktycznie napisać historię nawet na bardzo fajnym poziomie. Czyli tak szybko podsumowując, historia Nieznanych Krain jest bardzo dobrą opcją, bo nie musimy się martwić tak jakby fabułą z poprzednich części, możemy wszystko pisać na nowo. Przejdźmy teraz do kolejnego pomysłu, który będzie działał na zasadzie takiej, że czas w Nieznanych Krainach płynie troszeczkę inaczej niż w Myrtanie, czyli w Nieznanych Krainach Bezi spędził z Xardasem powiedzmy rok, wychodzą sobie do Myrtany, a Myrtana jest 100 lat później. Czyli z żyjących przyjaciół zostało naprawdę niewiele osób, głównie to są magowie, no gdyż magowie mogą żyć ileś set lat, przykładem jest Xardas. Więc taki przeskok czasowy jest też bardzo fajny dla fabuły, ponieważ możemy w niej zewrzeć nowe rzeczy. Przeskok czasowy, czyli postęp technologiczny, możemy wprowadzić nowe bronie, nawet broń palną, bo nie musimy zwracać uwagi, że tam jest chyba 900 któryś rok, jeśli się nie mylę teraz w Gothicu, no bo to nie są adekwatne czasy do naszych, nie? Więc tam powiedzmy po tych 100 latach mogli też już mieć broń palną, petardy, coś wybuchowego. Zwłaszcza, że petardy mogą być, no bo były statki i były armaty, więc czemu by nie mogli zrobić broni palnej mniejszej, co nie? Przeskok czasowy też jest dobrą opcją, ponieważ naprawdę też daje możliwość pisania świata na nowo. Nie musimy zwracać na to, co było, czyli tam, nie wiem, Lester jest teraz kimś tam, a tutaj jest kimś tam. Po prostu Lester już umarł, ten umarł, ten umarł, nikogo tutaj już nie mamy z poprzedniej ekipy, mamy tylko ewentualnie Miltena i kilku magów. Zasady magii też możemy zmienić, no bo minęło już tyle lat, zostały odkryte nowe czary, może jakieś nowe bóstwo przyszło, które może też być tak jakby bagienne, ziemniste, ogniste, dla każdy żywioł można napisać nowego boga. Dlatego takie rozwiązanie też jest bardzo dobre, bo nie musimy się martwić poprzednimi grami, tylko możemy napisać sobie świat troszeczkę na nowo, albo ewentualnie go odświeżyć. Czyli tak szybko podsumowując, mamy nową sytuację polityczną, możemy zrobić postęp technologiczny i nie musimy za bardzo zwracać na poprzednie części uwagi, gdyż wydarzenia były 100 lat temu. Po tylu latach dużo rzeczy mogło się zmienić. Kolejnym pomysłem jest połączenie obu wyżej wymienionych propozycji, pod tym względem, że część fabuły toczy się w nieznanych krainach, ale w pewnym momencie potrzebujemy więcej osób, więc musimy wrócić się po przyjaciół. Kolejna część fabuły by się odbywała już w Myrtanie, ewentualnie powrót do Khorinis, gdzie byśmy poszukiwali naszych przyjaciół, którzy są rozsiani po mapie i wykonują zadania powierzone im przez nowo wybranego króla. Zadania mogą wykonywać dlatego, że znają powiedzmy dany teren. Przykładowym tu jest Khorinis, czyli Diego, Lee, Lester, Gorn i tak dalej. Tutaj możemy wykorzystać właśnie taką sytuację i pomóc naszym przyjaciołom sprostać tym zadaniom, czyli nie wiem, powstrzymać jakiś bunt, jakąś wojnę rozwiązać, cokolwiek. Tak, żebyśmy mieli jeszcze kilka zadań, zanim tego przyjaciela zrekrutujemy do naszej drużyny. Podsumowując, połączenie dwóch światów, starzy przyjaciele, pomoc przyjaciołom oraz pokonanie, powiedzmy, tego zła. Ostatnim pomysłem jest coś, co przyszło mi do głowy tuż przed nagraniem tego materiału, czyli robimy nowego bohatera, gdzie stawiamy go przed znalezieniem bezimiennego, bez którego nie będziemy mogli czegoś tam pokonać. No i poszukując tego bezimiennego, będziemy mieli różne retrospekcje związane z historią bezimiennego, powiedzmy, w nieznanych krainach, czyli tak jak w Wiedźminie było, gdzie powiedzmy rozmawiamy z baronem, baron opowiada nam o Ciri i gramy Ciri. No to w tym przypadku byśmy, nie wiem, rozmawiali z jakimś tam ziomkiem, ziomek by nam opowiedział jakoś tam fragment jakiejś historii bezimiennego, a my byśmy ten fragment sobie po prostu odgrywali, tak jakby w retrospekcji. I szukając tego bezimiennego, byśmy zdobyli bardzo dużo siły, umiejętności, na tyle mocnych, żeby móc pokonać to niebezpieczeństwo, które grozi aktualnie światu, oraz sprowadzić bezimiennego z tych nieznanych krain i spotkać się ze wszystkimi przyjaciółmi, postaciami głównymi, które mieliśmy możliwość spotkać podczas wszystkich części Gothica. Oczywiście mam tutaj na myśli wszystkich przyjaciół bezimiennego, no nie będziemy przecież tutaj Lorda Hagena wymieniać i tym podobnych postaci, które no mogą nie mieć znaczenia tutaj w fabule. Więc to by były wszystkie moje takie pomysły na kontynuację tej gry. I na koniec tutaj wymienię kilka miejsc, które chciałbym odwiedzić w kolejnej części gry, czyli tutaj będzie to miasto Khorinis, które no, jest sentymentalnym miastem. Chciałbym zobaczyć postęp, jaki się wydarzył od wypłynięcia przez dwór Irdorath po fabułę trójki.
Do momentu naszego powrotu, ewentualnie tak jak wymieniłem w pierwszym punkcie, czyli w tym pierwszym pomyśle, jaki mam na grę, po tych 100 latach zobaczyć postęp, zmiany, Khorinis w nowym świetle fabularnym, no bo po 100 latach naprawdę bardzo dużo można zmienić, jakiś przemysł wprowadzić nawet w tym mieście, czynny port, który funkcjonuje, działa, wydobywanie rudy z kolonii karnej, które jest już na dużo wyższym poziomie niż podczas fabuły dwójki. Miasto, które się już odbudowuje, którym działa dobrze przemysł, a nie tak jak było w dwójce, że tam była praktycznie biedota, że tak to określę. Chciałbym też zobaczyć w nowym świetle fabularnym kolonię karną, gdzie można już by było zrobić nie kopalnię opartą na niewolnikach, tylko na pracownikach, gdzie płaci się tym kopaczom za to, że pracują w kopalni i oni pracują dobrowolnie. Naprawdę tam zmian można bardzo dużo wprowadzić, fajnie to zaadaptować, takie można dobre zmiany powprowadzać, że tak to określę, bo dobra zmiana to jest chyba modne hasło w dzisiejszych czasach. A już tak podsumowując wszystko, no ciężka jest taka rola teraz wymyślenia takiej dobrej fabuły do gry, zwłaszcza tak kultowej gry, no bo fani mają dość bardzo duże wymagania, no bo jedynka, dwójka to naprawdę były kozackie gry. Trójka, no pomimo tych bugów też miała dość dobrą fabułę, zwłaszcza później, jak została spatchowana, to już no nie było mniej tych błędów, więc była bardziej grywalna. Więc no teraz myślę, że poziom oczekiwań jest naprawdę bardzo duży. No i Piranie no, stoją przed bardzo ciężkim zadaniem. Więc to by było chyba na tyle. Ja się z wami żegnam i zostawcie jakąś łapkę w górę, możecie zostawić jakiś komentarz, co sądzicie o tym materiale. Możecie napisać swoją teorię, a jak jakiejś teorii się dużo zbierze, to może wybiorę te najbardziej łapkowane i wtedy poopisujemy sobie je w następnym odcinku. To by było na tyle. Hej!